Raz, dwa, raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Dobra, chyba się nagrywa. Tak więc witam w kolejnym odcinku z Megabonka. Właśnie sobie cisnę pustynię i będziemy za moment pewnie wchodzić na bossa ostatecznego na pustyni. Zobaczymy, jak pójdzie, bo jeszcze go nie pokonałem w sumie. Dosyć dużo siedziałem na lokacji leśnej. Teraz całkiem fajny run tutaj się udał. Jeszcze chcę trochę skrzynek pootwierać. Jak się uda oczywiście. Tylko muszę trochę kasy dofarmić. Bije dosyć mocno. Jest całkiem przyjemnie. Niestety w niebieskiej mikrofali mi Kevina ukradło, co mi się trochę nie podobało. Bo mi farma kasy uciekła. No zobaczymy. Może... O, jest i on. A propos, o wilku mowa, nie? No. To wrócił do nas Kevin. To mi się podoba. No to mogę śmiało tu jeszcze sobie farmić. W takim razie. Hajsik. Mam klepsydrę, więc nie bardzo się przejmuję. Mogę siedzieć do oporu. Mam nadzieję, że trochę jeszcze się tu utrzymam. Chociaż już mnie zaczynają trochę tu przesuwać. A nawet mi tarczę zbili. O, dobra. To jednak uciekamy. Dobra. Jesteśmy na ostatecznym bossie na pustyni. Powinno pójść szybko, teoretycznie. No nie był to one shot, na pewno. Ale szybko idzie, dobra. Jestem naprawdę w stanie szybko go czyścić. Jak widać, on też kulkami strzela. Tak.
O, tymi czerwonymi też strzela. Nie, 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 zostawić mnie. Proszę mnie zostawić. Nie. Czerwone kulki. Proszę się odwalić. Mało hapsa mam. Ognisko MVP będzie. Zaraz się okaże. Dobra. Uff. Bosik porobiony. No, ognisko chyba nie było MVP, ale no przydało się. Troszkę pewniej się poczułem. No i dobra, walczymy. Ostateczny rój teraz. Zobaczymy, jak długo się uda utrzymać. Jeszcze trochę upgrade'ów przede mną. Fajnie też, bo mam kowadełko. Szkoda, że tak późno Kevina z powrotem dostałem. Bo była szansa, żeby sobie jeszcze troszkę więcej itemów dofarmić. Ale to jak zwykle z moim szczęściem widzę, zielone itemy będą głównie leciały zapewne. No i co, chillujemy sobie. To w ogóle w pierwszym planie miał być run tylko i wyłącznie, żeby odblokować nową lokację. Bo jesteśmy już w patchu, gdzie mamy do odblokowania cmentarz, jest dodatkowa lokacja. A wyszedł całkiem fajny buildzik, całkiem fajny run. Bierzemy obrażenia, więcej jeszcze. Tam ile w sumie wystałem? Ponad 6 minut było. Na tym ostatnim poziomie. No to tu na pewno nie będzie gorzej. Więc jeszcze chwila przed nami.
Jeszcze trochę skrzynek by się przydało. Dobra, obrażenia dalej bierzemy. W sumie to ja sobie postoję w miejscu, bo mnie trochę ten Kevin bije. Przynajmniej będę się od razu od ogniska leczył. Jest magnesik, więc Expik sam będzie do mnie przylatywał. A jestem ciekawy, ile tu się uda czasu wystać. Nie jest to też jakaś super gra na utrzymanie jak najdłuższe. A zobaczymy, bo ja całkiem mocno biję. Więc naprawdę jestem ciekawy. Jakbym miał obstawiać, no to jak tam 6-7 minut wystałem jakoś tak, no to myślę, że tu no, jakbym dojechał do 10, to bym był zadowolony. Myślę, że są szanse, ale tak realnie to myślę 8-9 minut. Jeszcze w sumie zależy, co tam z tomu chaosu się uda zdobyć. Jak tutaj dużo jeszcze obrażeń pozbieram. Na razie jest całkiem obiecująco. Dużo czerwonych ulepszeń z damage'em. O, jeszcze może jakaś legendarka fajna jakby poleciała. Albo nie. Dobra, nie będzie bananek.
No nie miałem tu też tomu z trudnością. Jakbym miał tą trudności, to bym sobie w sumie tutaj mógł trochę więcej ponabijać potworków. A tak mam w sumie ile? Mamy trudności 64% tylko. Rekordu z tego nie będzie. Ale tak jak mówię, założenie było trochę inne. Chciałem po prostu odblokować cmentarz. W sumie fajnie, że taką aktualizację dodał ziomek. Jest kolejna lokacja, kolejna postać. Postaci jeszcze nie mam, bo ją się odblokowuje przez podniesienie jakiegoś przedmiotu na cmentarzu, o ile dobrze przeczytałem. Idziemy obrażenia dalej. W sumie na razie to wygląda dosyć łatwo. Nie są w stanie podejść praktycznie w ogóle do mnie. Mamy już prawie 5 minut na zegarze. O, ale chaos. Skrzyneczka. O, przynajmniej fioletowy. Cursed Globis. A w sumie dawaj. 10% trudności. Moje hapsy i tak nie mają to zbyt dużego znaczenia już na tym poziomie. Jak się do mnie dorwą, to i tak one shot praktycznie. A hamburgerów narespiło. Mogłoby trochę skrzyneczek porespić. A, dobra, daj obrażenia na bananie.
W sumie to zostały mi tak, kostki do wylewelowania i katana z broni. No jeszcze bardzo dużo książek. Słyszałem skrzyneczkę. Dobra, daj tą kostkę. Nie. Poczekamy jeszcze kostkę, może z damage'em coś będzie. O, legendarka. Chunk plate. No okej. Czemu by nie? 30% obrażeń weszło. Obrażenia dla elit 30%, no też ładnie. Dobra, wjechaliśmy na 6 minut. Dobra, dawaj, kończymy kostkę już. Upgrade'y. Została katana. Epickie. Bob? Dobra, dawaj Boba. Dobry Bob nie jest zły. Zwiększenie srebra. A na co to komu? A tak dosyć blisko mnie podlatują. Trochę zacząłem wątpić w te moje 8-9 minut, co mówiłem. Fajnie by było katanę jeszcze poulepszać. O właśnie, a propos.
Zasięg zbierania jeszcze. Obrażenia dla elit, ok. Liczba pocisków może być. Nie ma obrażeń na katanie, to nie biorę. Znowu nie ma. O, teraz są. O, dobra, tak blisko mnie podlatują, ale na razie nie biją. Dobra, dawaj jeszcze obrażenia na katanie. To może być całkiem istotne. Ciekawe, czy w ogóle dam radę wyekspić wszystkie rzeczy. Zaczęli mnie przesuwać. Co nie jest zbyt dobre. O, lusterko już poszło w ruch. O, nie jest dobrze. Dobra, polatamy chwilę. Ale jest 8 minut, tyle co mówiłem. <laughs> O, dobra, to był błąd. No cóż. Ale run udany. Ostateczny boss na pustyni zaliczony. Jest nowy rekord.
62 tysiące fragów. O kurde, katana największy damage zrobiła. No to ładnie, a nawet nie była na 40 poziomie. Później mamy wielki bąk, luzacka armata, żniwiarz dusz. No okej, okej. No dobra, mamy to. Ostateczny boss odhaczony. To co, ja wam dziękuję za oglądanie i pewnie do zobaczenia niedługo, jak będę pokonywał kolejnego bossa na cmentarzu. Nara!